Z Polaków.
Piotrek Żyła w dzień swoich trzydziestych czwartych urodzin. Wszystkiego najlepszego, Piotrze. Wczoraj był bardzo poirytowany po tych dyskwalifikacji za kostium. Miał prawo, to też człowiek. Wieje mu pod narty. Fruń w tych płatach śniegu Piotr Żyła i jest dobry skok, jest daleki skok. Wydaje się, że to było ponad sto trzydzieści metrów. Walczył o tę odległość Piotr Żyła. sto trzydzieści sześć metrów, a więc oprócz Hayböcka to jest druga odległość. Czy będziemy w związku z tym na drugim miejscu? Warunki wietrzne, sporo punktów odjętych za wiatr, bo dmuchnęło Piotrkowi pod narty prawie osiem dziesiątych metra na sekundę, sto dwadzieścia sześć i dziewięć dziesiątych punktu, a więc Polska na drugim miejscu, wyprzedzamy Japonię.
Drugi z Polaków, czekamy na jego skok. sto dwadzieścia jeden i pół miał Jan Hörl. Przegrywaliśmy z Austrią po pierwszej grupie o siedem i siedem dziesiątych punktu. Popatrzmy, jak odpowie Kamil. Już Polak w powietrzu. Niezła jak na niego prędkość na progu. I teraz leci daleko, piękny skok, około sto trzydziestometrowy, najlepszy w tej grupie zawodników. No i powinniśmy objąć prowadzenie już po dwóch skokach tego konkursu. czterdzieści setnych metra na sekundę pod narty miał Stoch, sto trzydzieści jeden metrów to odległość Polaka, cztery dziewiętnastki, jedna nota osiemnaście i pół punktu, jak na razie stylowo najwyżej oceniony skok tego konkursu, jak najbardziej słusznie. Radość w polskim gnieździe trenerskim, Michał Doleżal, Grzegorz Sobczyk, no i Polacy już są liderami, dwieście pięćdziesiąt pięć punktów.
Andrzej Stękała, wszyscy go tutaj w Zakopanem znają, wszyscy kochają. Wczoraj trzeci w kwalifikacjach, jest na fali. No i teraz musiałby skoczyć sto dwadzieścia jeden metrów, abyśmy zachowali prowadzenie. Pięknie to pociągnął, cudowny skok Andrzeja. On w każdym skoku jest bojowy, on w każdym daje z siebie wszystko. Kochają go za to, kochamy go wszyscy. sto trzydzieści siedem metrów, tyle co Mariusz Lindvik przed chwilą. Noty, trzy dziewiętnastki w ocenach. Sędziowie doceniają styl, będzie miał odjętych osiem punktów za wiatr pod narty, ale ta odległość, ten styl będziemy prowadzili z dużą przewagą po tym skoku. Ma prawo się cieszyć Michał Doleżal, Maciej Maciusiak. Mamy wszyscy prawo podskoczyć w górę wraz z Andrzejem. trzysta osiemdziesiąt pięć i jedna dziesiąta punktu. Powiększamy przewagę nad drugą Japonią do dwudziestu dziewięciu i jeden.
I pozostał nam już tylko jeden zawodnik na wieży startowej, to Dawid Kubacki.
Dawid Kubacki, król nart według Forum Nordicum. Dawid Kubacki, który tutaj był rekordzistą tej skoczni imienia Stanisława Marusarza. Siódmy wczoraj w kwalifikacjach, a dzisiaj wisi wysoko nad zeskokiem. Pięknie skoczył Dawid.
Utrzymamy prowadzenie. Mieliśmy sporą przewagę po skoku Kamila. Przypomnijmy, Kamil skoczył yy, i, i Andrzeja Stękały naturalnie. Andrzej Stękała ponad sto trzydzieści, a teraz sto trzydzieści siedem. Andrzej Stękała teraz sto trzydzieści jeden metrów Dawida Kubackiego w warunkach, no, według komputera niezłych. Utrzymujemy prowadzenie. Mieliśmy tej przewagi prawie trzydzieści punktów. Ile będzie teraz? sto dwadzieścia sześć i pół punktu, pięćset jedenaście i sześć dziesiątych. Mamy dwadzieścia jeden i osiem dziesiątych punktu na półmetku tego konkursu. Polska lata. W tym sezonie czterokrotnie stawał na podium Pucharu Świata. A teraz sunie w dół. W pierwszej kolejce świetny skok, sto trzydzieści sześć metrów. I teraz też bardzo ładnie, i teraz też bardzo ładnie i na pewno będziemy prowadzili. Mieliśmy przewagę ponad dwudziestu jeden punktów po tej pierwszej serii, a teraz sto trzydzieści siedem metrów Piotra Żyły. Tak skacze jeden z najbardziej utytułowanych skoczków w historii tej dyscypliny sportu w Polsce. Brązowy medalista Mistrzostw Świata dwa tysiące siedemnaście indywidualnie i z drużyną. Pamiętają Państwo, jak Polacy wtedy triumfowali w Lahti. dwieście sześćdziesiąt i cztery dziesiąte punktu. Tyle wniósł do zespołu Piotrek Żyła. sześćset czterdzieści pięć i jedna dziesiąta. Powiększamy
Objęli ponownie prowadzenie w tych zawodach. Jest zielone światło, ruszył Polak. No i zobaczmy, jak sobie poradzi w tych trudnych warunkach dzisiaj w Zakopanem. Kamil Stoch już w powietrzu, dobra prędkość, ładnie wysoko nad zeskokiem. Piękny skok, ponad sto dwudziestopięciometrowy. No, nie był to tak daleki skok jak Jana Hörla, który w tej grupie, mówiliśmy, wylądował na sto trzydziestym trzecim metrze. Kamil Stoch miał jednak wiatr z tyłu wiejący z siłą. Ten uśredniony pomiar pokazuje teraz niewielki osiem setnych metra na sekundę, ale pamiętamy, że Jan Hörl skakał w dużo korzystniejszych warunkach. Polak tymczasem będzie miał jeszcze dodany jeden punkt do tej noty za styl. Tutaj te noty po osiemnaście i pół punktów, tym razem od sędziów, odległość sto dwadzieścia sześć i pół metra. No i na pewno będziemy na prowadzeniu. Zobaczymy tylko, czy ta nasza przewaga nad Austrią.
przewagę. Aschenwald skoczył przed chwilą sto trzydzieści trzy metry, a więc i Andrzej powinien skoczyć w tych granicach albo i dalej, żeby powiększyć przewagę nad najgroźniejszymi rywalami. Andrzej Stękała rusza, ale niestety wiatr wieje z tyłu skoczni. Jak sobie poradzi? Trudny to był skok, bardzo trudny skok i powiem Państwu, że po tym skoku nasza przewaga stopniała, nie wiem czy do zera. Andrzej łapie się za głowę, sto piętnaście i pół metra. Warunki rzeczywiście Były trudne, chociaż uśredniona wartość wiatru taka, że, że niby odejmą mu dwa i pół punktu, ale prawda jest też taka, że tracimy całą przewagę. dwadzieścia dziewięć i jedna dziesiątą punktu, którą mieliśmy po sześciu skokach i teraz jesteśmy na drugim miejscu ze stratą trzy i osiem dziesiątych punktu do Austrii. Taka jest sytuacja po siedmiu skokach. Nadzieja w Dawidzie Kubackim. Dawid Kubacki, który ma teraz arcytrudne zadanie, odrobić trzy i osiem dziesiątych punktu do Hubera, a przed chwilą ten skok Johanssona też wysoko podniósł poprzeczkę. Dawid Kubacki w powietrzu musi skoczyć co najmniej sto trzydzieści metrów, abyśmy objęli teraz prowadzenie. On skacze ponad sto trzydzieści metrów, ma satysfakcję. Nie jest to może jakiś skok najwybitniejszy z tych, które w wykonaniu Dawida oglądaliśmy gdzieś w pobliżu rekordu skoczni, kiedy, który przecież kiedyś do niego należał, ale sto trzydzieści trzy i pół metra, odjętych pięć i dwie dziesiąte punktu za warunki wietrzne, osiemnaście i pół, dziewiętnaście punktów. Na pewno mamy tutaj drugie miejsce, bo obejmiemy teraz prowadzenie. Wszystko zależy zatem od skoku Daniela Hubera. dziewięćset dwadzieścia, dziewięćset, przepraszam, oczywiście teraz dopiero doliczamy, dziewięćset osiemdziesiąt dwa i trzy dziesiąte punktu.